Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Mam herbatkę. Sorki za siorbanie. I cóż, idziemy działać. Jeszcze sobie zanim zobaczę, co tutaj jest. Co się nowego zrobiło. Ale bodajże nic, okej. To wychodzimy. Jest ciemno, więc czarny kostium Spidermana adekwatnie pasuje do tego, co się dzieje. Ale ja jeszcze nie zrobię wątku głównego, tylko chcę jeszcze zrobić misję poboczne. Także musicie jakoś przegryźć to, że jeszcze głównego wątku fabuły nie pchnę do przodu, tylko jeszcze misje poboczne zrobię, ponieważ ciekawe jest strasznie one, a później wiem, że gdybym przeszedł wątek fabularny, to później tak oglądanie misji pobocznych już nie byłoby tak bardzo ciekawe, ponieważ wiadomo, gra by się skończyła, itd. itp. Dlaczego ten kostium jest w tym świetle jakiś taki niebieskawy? Nie wiem, czemu coś tu było zaznaczone. Aha, to.
Joe's Pool Hall, 8-Ball speaking.
Spider-Man?
Whitney, what's up?
I've got an exclusive for you.
Isn't that supposed to work the other way around?
I hope it will next time. I wanted to give you a heads up. We're getting reports in the newsroom that a district attorney has been kidnapped and dragged down into the sewers.
I'm on it. Is it robots or cross-species?
That's why it's an exclusive. It was neither. It was just regular people.
What the?
Wow, co to jest?
Quick little robot.
Wow, znowu robociki.
About that?
Ale dziwne tam to było. Lecę do ciebie. Zaraz się rozwalę. Alarm!
Had enough?
Nie wiem, ile tak razy trzeba było walnąć, bo wtedy nie pamiętam dokładnie. Ale chyba już będzie koniec, no. Leci, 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 leci.
Wonder if it's a web to catch a fly.
Do wody? Nie, myślałem. Wow. Myślałem, że jeszcze się odtworzy. Robocik.
Grandma's missing. Grandma!
Dobra. Ale ja chciałbym jeszcze misję poboczną. Kurde mać, czemu ich jest tak dużo i są tak daleko? Dobra. Zanim... Gdzie ja jestem w ogóle? Where am I? Aha, tu jestem, kurde, ślepy. Zrobimy najpierw tą misję. Znowu autko.
I lecimy!
10-10, shots fired in front of a pawn shop. Requesting backup, over.
Robbers, cops, and a firefight in the streets.
No już lecę, lecę, lecę.
Got it.
Hooray! This is a Spider-Man! W nocy bardziej widać te komiksy, które latają. Właśnie przed chwilą było... Tu jest coś.
10-20, potential theft reported, over. 10-30, mugging in progress, over.
Gotta bring these dogs back to their cages.
10-30, mugging in progress, over.
Gotta bring these dogs back to their cages.
Okej, ale ja ich złapię. Spokojnie. O kurde!
Reported aggression in a back alley, over.
Nie, nie, nie chcę zginąć, bo to by była głupota.
Gotta bring these dogs back to their cages.
Ła. Okej. Cicho, cicho. Następny. Okej. Jeszcze tu jest następny. No cześć. Tu jest komiks.
That looks like a good read.
Udało mi się, dobra, biegnę do punkciku.
Now we got a 480, hit and run in progress,
Jest
I should get a
over.
kolejny.
subscription.
O, kolejny, kolejny. Ła.
Who says print is dead?
Dziękuję. Lecimy dalej. Kolejny.
Cover price has gone up, but still worth it.
No ładnie się zbiera. Tu gdzieś powinien być kolejny.
Am I missing some shutterbug action?
Było. Był. Gdzieś tu był, bo... Albo mi to świeciło na... Kurde, nie widzę. Dobra, nieważne. Lecę dalej. A tu.
10-30, mugging in progress, over.
Now I know what they're up to, they won't know what's coming.
Lecim na Szczecin. Może na Szczecin nie, ale...
10-22, assault in progress, over.
No hej. Lecimy dalej. Oj, przepraszam. Kurde, zahaczyłem palcem na mikrofon. Znowu pościg. Dobra, lecimy, bo...
Czemu nie mogłem trafić na to autko? No. I znowu pewnie psik, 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 psik. No dawaj, dawaj! O kurde mać, ale odleciałem. O! No właśnie to jest tak, jak się trzymało bezsensownie
Let him do his thing!
klawisz. Ło!
That's one down! You just got served!
I pajęczynka i koniec. Dobra. Tam, tam. Aha, bo to musi się skończyć, tak? Ta misja wtedy będę miał poboczne kolejne. Ciekawe, gdzie ta pajęczyna jest zaczepiona. Dobra. <clears throat> Idziemy do wątku głównego. Czyli ponad kilometr. Ui. O, tam widziałem komiks chyba, tak?
All right.
Okej. Tu widzę chyba kolejny. Kurde, no. Z tymi komiksami to też jest
What have we here?
dziwacznie trochę. Dobra, lecimy. Coraz wyżej. Iha.
Where you going, little guy?
Kurde, co to jest do cholery?
Stop that!
Co to jest?
Go!
A tu jest kolejny. Ui.
What's wrong?
No co jest?
Confused?
O kurde, no. Już lecę do ciebie.
I see an opening. Had enough.
Okej. No chodź tu. O, Boże, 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 Boże.
Spider needs a web to catch a fly. Gotta run.
Ło. Gdzie jesteś? Tu jesteś. No chodź tu. Boisz się mnie? Niepotrzebnie. Kurde mać. No chodź tu. Świetnie, znaczy nie świetnie. Już? No chodź tu, czemu nie ma tego? Nie mogę wcisnąć E? Muszę być bliżej niego? Czy jak?
O! No chodź tu. Się coraz słabszy, pieści mnie, oj pieści. Wow. Chodź tu, makaron, makaron, szakaron, szakaron. O, przyjdziesz tu czy nie? O, deszcz się rozpadał. Jak miło. Ło! Ogrzane robociki, no. O kurde. Uuu. To było dosyć blisko. Kurde. No ile można jeszcze się z tym męczyć? Głupim dziadem. Dawaj, Spidey. Już prawie go zniszczyliśmy. Oła. Lecę w dół. O, było. Kurde, był. Był, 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 był. Pieści mnie. Ała, ała, ała. Zaraz ginę. Zaraz ginę, bo jeszcze tak mi źle nie szło. No i mam cię w końcu. Nareszcie. No. Uff. Dobra, dziękuję. O, jakaś misja z helikopterem się zrobiła. Wiecie co? No zobaczymy, co to jest, nie? A co? Jeszcze misji z helikopterem nie miałem. Tu jest komiks, tu złaś Spidey, o. Uff. A czemu ja się wracam? Znaczy oddalam od punktu, co ja gadam, wracam. O, był helikopter, ale to nie ten. Najwidoczniej. Szykerą, szykerą, makaron, makaron. Jakoś bardziej mi się podoba. Wow. No idziemy. Cóż to będzie za misja? Jakoś bardziej mi się podoba ten strój Spidermana od tamtego oryginalnego. Nie wiem czemu. Ten nowy jakiś taki za bardzo wymyślony jak dla mnie.
Gotta stop this before someone gets killed.
Ja mówię, że zły, ale jakoś tak. Mam sentyment do tego starszego. Cóż to się stało tutaj?
This might prove to be a challenge for yours truly.
Dobra. O kurde. Ja zginąłem, no drugi raz. I to co najśmieszniejsze na misji pobocznej, no kurde. Aj, za późno nacisnąłem Q. I tak to wyszło trochę. Dobra, jeszcze raz. Uff. Dobra, to widzieliśmy.
Right in the street? That means collateral damage.
To widzieliśmy. Spróbuję inaczej. Wtedy źle zrobiłem.
This might prove to be a challenge for yours truly.
A ja zrobię w ten sposób. O. Uciekaj. Uciekaj, Spidey. Okej. Chodź tu. Nie znajdziesz mnie. Dobra. No i ostatni. Nie? <laughs> Jej, hurra! Hip hip, hooray! Ihu! Udało się, dobra. Idę do wątku głównego. Już starczy tych misji pobocznych. Szkoda, że znowu zrypałem tak beznadziejnie, no kurde. Wow, a czemu mi się gra wczytała? Trochę dziwnie, ale dobra. U, nogi, ale nie takie jak ja lubię. Znowu komiks. A, niech się... Dobra. Ach. Wiem, że trzeba w odpowiednim momencie klikać, ale... Już próbuję, próbuję i nie udaje mi się. Ale tu widzę komiks.
What are you up to?
Czekaj, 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 czekaj. Gdzieś tu komiks był.
Huh.
What's this? Huh?
Spieprzaj z tym skanowaniem.
Hey.
Znowu te roboty.
Sight of it.
Zabiję. Chodźcie tu. Jeszcze dwa. Możesz tu podejść? Głupi robocie. <clears throat> Dobra. Raz.
A spider needs a web to catch a fly.
Oj, znowu.
Whoa! Time to bust out of here.
Ała, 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 ała. Trzeci raz zginąłem. Za głupie, parszywne. Nie wytrzymam.
Another clipping from my scrapbook.
Dobra, mam nadzieję, że przestaną mnie skanować. Może jak będę nieco niżej, to mnie nie dosięgnie. Chociaż wątpię.
Oh yeah!
Oh yeah. Oh yeah. Czemu mi się to tam zrobiło? Ja chcę tam. Dobra, może być tu. I tam. Troszkę się muzyczka jakby zmieniła. Widzę kolejny nie kostium, tylko... No. Komiks.
Knowledge is power.
Jest coraz lepiej. No. Lecimy. Szybciej, szybciej. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Tum, tum. O, tu coś jeszcze jest. Kolejny.
Huh, I should get a subscription.
O, tu się nie da. Tu gdzieś musi być wejście. Z tego co widzę. Może nieco niżej. Albo mi się wydaje. Lololo.
No, Spidey, co ty? Idziemy. Szybko, szybko, szybko. Dobra. No, Spidey, co ty wyprawiasz? Tu. Nie wiem dlaczego, ale tu widziałem nawet komiks.
All right.
Okej. Czemu nie mogę tam dojść? Pytanie. Spróbujemy tędy. No. Uff, udało się. Tylko to w sumie będzie tyle w tym odcinku. Jeszcze tylko zobaczymy, jaka będzie wstawka filmowa.
Peter, where are you?
I'm back, Gwen, and I got the antidote with me. This cross-species virus is history.
It's from Connors? I don't know.
Despite what you think, Connors wouldn't let anything happen to you. And neither would I.
The city always looks more alive at night.
Okej, sam się podsunął. Dobra, to będzie tyle w tym odcinku.
It's no use. Frozen to a wall. Would you look at this place? What happened here? I tell you, if this infection keeps spreading, it ain't gonna be alive in the morning.
Więc zapraszam was na kolejne odcinki,
Stop your whining! And that's for everyone. We're not safe yet.
które już niebawem.
Not until that thing is down.
To na razie, cześć!